Nie uwierzycie, do czego namówiłam 70-letniego dyrektora. Prowadziłam szkolenie takie 10-godzinne. Tak da się mówić 10 godzin. O tworzeniu storytellingu, komunikacji, social mediach itd., itd. Robiliśmy takie zadanka, że ja im rzucałam temat, a oni nagle opowiadali jakąś historię taką z życia wziętą. No i Jerzy, Boże, no gwiazda estrady. Wyszedł przed szereg, opowiada w ogóle takie historie, jakie on to. To Jezus Maria. No ja w ogóle Jerzym zachwycona. No i po tym szkoleniu Jerzy do mnie podchodzi i mówi: słuchaj, a nie poprowadziłabyś mi LinkedIna? A ja tak patrzę na niego i mówię: Jerzy, a nie założyłbyś TikToka? <laughs> On na mnie spojrzał jak na wariatkę. Ja mówię: serio, te historie są na TikToka.
Była taka sytuacja, że poproszono mnie, żebym przyjechał do klienta, z którymś z Państwa mam porozmawiać o tym ubezpieczeniu. A z tatą, ale tata leży tam w pokoju, na razie śpi, to my na razie te wszystkie dane, które są potrzebne, powiemy. I coś mnie tknęło, że ten pan ani mrugnął powieką, kołdra się nie poruszała. Ja mówię, ale czy wszystko jest w porządku z ojcem? Może wezwijcie karetkę, bo coś jest nie tak. No i ta żona tego pana się wybuchnęła płaczem, rozpłakała się, że mąż nie żyje.
I takim cudem Jerzy wylądował na TikToku.
Nie wiem, jak będzie. Może nikt tego nie obejrzy. Może algorytm mnie zignoruje, bo nie mam psa i nie mam trendów. Ale co mam do stracenia?
Jestem tak tym podekscytowana, ludzie. Mówię wam, dawno nie widziałam i nie słyszałam nic tak prawdziwego. Dawno. Pa!